Witam, dzisiaj chciałem Wam przedstawić parę modeli boków marki Blaser. Pierwszy model, model F16, wersja Game, stworzona typowo pod myślistwo do łowiska. W podstawowej klasie drewna, druga klasa drewna. Broń produkowana z lufami 7,1 i 76 cm. Broń wyposażona w eżektory, selektor spustów i wymienne czoki. Kolejnym modelem z F16 jest wersja Sporting. Broń stworzona typowo już pod strzelnicę. Broń produkowana na lufach 76 bądź 81 cm. Ten model akurat to mamy wyposażony w regulowaną bakę. W modelu Sporting jest możliwość założenia balanserów luf. I również też mamy wymienne czoki i broń już tutaj mamy wyposażoną w muszkę światłowodową. Jednym z wyższych modeli jest model Grand Luxus. Jednostka już jest z wysoką klasą drewna, jest tutaj szósta klasa drewna, grawerowana baskila i również trzy wymienne czoki. I najwyższym, że tak powiem, modelem z boków Blasera jest to model F3. Jest to model Competition. Są to jednostki zrobione, już produkowane typowo pod strzelnicę. Tu mamy podstawowy model, model standard. Na szerokiej wentylowanej lufie, wymienne czoki, muszka światłowodowa, oczywiście również selektor spustów. Modele Competition możemy sobie konfigurować w dowolny sposób przez dołożenie regulowanej baki, zmianie, że tak powiem, profilu czółenka. Po więcej informacji zapraszam do siedziby sklepu, do Piotrkowa Trybunalskiego.